Witam, nazywam się Evilgun dwanaście i to jest nowa seria na moim kanale. Zagrajmy w Pro Evolution Soccer tryb Ligę Mistrzów. Sporo oczywiście Pro Evolution Soccer trzynaście. Gramy Ligę Mistrzów Realem Madryt. Będziemy się starali, ta seria będzie trwała tak, dopóki odpadniemy. I mam długość meczu pięć minut, bo nie chce mi się tak długich odcinków właśnie z tego nagrywać. Może kiedyś się pojawię w przyszłości z Master Langue trybem karier zawodnika. Albo będę prowadził klub jakiś. Ale to jeszcze zobaczę. O. Oj, ładno nas osklepali. jeden zero przegrywamy już. Muszę przyznać, ładna klepka. I w której minucie mam i trzeciej, czwartej, czwartej. Jeszcze nie wiedziałem, co się dzieje nawet. Dobrze drożny. Robię go tak jak zwykle. Spróbuję. Aj! Nie wiesz. O. Kurde, chciałem tam krótko jeszcze. O, dzięki. No. Pierwszy mecz grupowy, tak wypadałoby się pokazać, a nie przegrywać już. Dobra piła. Prawie. Wygrać by się przydało albo remis, żeby nie stracić punktów głupio. O. Moim zdaniem spalony był. O. jeden jeden. Karim Benzema. Ładnie strzelił. Zobaczmy powtórkę tego gola po ładnej akcji. Ronaldo. Ładna piła tutaj, ładnie od razu na pierwszy kontakt. Zrobiłem obrońcę i strzeliłem. A więc Lille, Real Madryt jeden jeden.
O. Spalony, spalony. A, minimalny, bo tam już cofał, a mu dopiero podałem. O właśnie. Ta linia nierówna obrony była. Kurde. Takie zamieszanie było, że nawet nie wiem, gdzie piłka. Ale potem tam strzeliłem jakoś. I zatrzymała się piłka na obrońcy. O, tutaj teraz drybler klasy światowej. Kurde, chciałem już od razu zagrać, odwrócić się i piłka. O, tak jak teraz, te, te, te. A i nie wyszło. Dobra. Koniec pierwszej. Nic nie zmieniamy. Gramy drugą. Benzyna i Mestos rozpoczęli. I Maria. Oj, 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 co ja zrobiłem? Potrzebnie podałem. Ale teraz mały lag, sorry za to. Zobaczmy powtórkę, jak tam Kamil to wykończył, bo sam nie widziałem. Poprzeczkę szurło, chyba. Jak mi się wydawało przynajmniej. Nie było faulu, moim zdaniem teraz. Dobra, mniejsza. Kurde. Dobra. O, rzut rożny. To mi się najbardziej, najmniej podoba w P S ie. Te rzuty rożne bardziej wyglądają jak strzały mocno bita na bramkarza. O. Nie, bez problemu. Dla Ikera takie strzały. O, tutaj. Mogę sobie dobrą akcję rozprowadzić. Mogłem. Wybieg. Poleciał.
Di Maria! Techniczny strzał. Po ziemi. dwa jeden Real Madryt. Zobaczmy powtórkę tej ładnej akcji. A i ładnie poklepali, tej benzyna wszedł między dwóch, stracił. I tu podanie i Di Maria. Spokojnie. Spokojne, mierzone uderzenie. Lille, Real Madryt jeden dwa. To ładnie, ładnie. Nie stracimy może punktów. Najlepiej by było, jakbyśmy nie stracili punktów. O! O! Kurde. O! Ratował nam dupę. Iker po raz kolejny. Ja chciałem wypuścić i od razu podać prostopadłą, ale to było widać, że coś nie wyszło. I ta piłka prostopadła doszła, to bramka. Może ta dojdzie. Aj. Wal te piłki prostopadłe na oślep. Szczerze powiem. O. Miałem teraz komuś dać prostopadłą. O. Mm. Kurde. Teraz stracimy bramkę, to się wdarwie. Iker. Hmm, Casillas. Chciałbym widzieć jego ocenę. O, zaraz zwaliłem. No, powinien wrzucić do akcji wcześniej i podyktować rzut karny dla mnie. Bo był faul w polu karnym. Ile dolicza pan arbiter. Szybko tam za będą mi szarże robić na rękę. O, wiedziałem, że tak się skończy. Panie arbitrze. Koniec. Dobra. Będę musiał Ikerem wyjaśnić. I wyjaśnił. Koniec meczu. No co? Nie ma niczego w sumie komentować w tym meczu. Wygraliśmy zasłużenie. Statystyki Casillas zero nie, moim zdaniem powinno być siedem zero. I to z lightem. Szachtar Donieck Nord, no dobra, jeden jeden. Darujemy sobie czytanie tego nazwiska.
Dobra. To co? Komentujcie, subskrybujcie, jak się podobało. Pozdrawiam, Elgun dwanaście, cześć.